Dobra, bo się kampią tu wszyscy, nie? Gdzieś zadyma.
Powalili mnie. Tu macie jednego.
No ale stary...
Tylko jeden.
Ale ja jestem sama, a ty uciekłeś. Trochę niemądre to było.
Wiem, z tej ekipy... Dobra, z tej ekipy masz już dwóch. Ja się biłem całkowicie inną ekipą niż wy.
Mm, No tak, ale popatrz, że ty jesteś.
Niż wy wszyscy. Gdzie ja jestem?
No, w ogóle sobie poleciałeś gdziekolwiek.
Ja byłem najbliżej was.
No nie.
Rozłożył... Ro, tak, bo rozłożyłaś mi... Stałem koło ciebie, rozłożyłaś mi tego. Yy, rozłożyłaś mi fort, weszłem na fort, chciał gościu jeden podnosić jednego typa i poleciałem go dobić.
Ale patrz, gdzie jest twoja karta, tam.
No, bo uciekłaś.
A oni wszyscy tutaj leżą. Ja nie uciekłam, stary, ja, ja powaliłam trzy osoby tutaj, to ty uciekłeś.
Byłaś na, byłaś na stacji, rozłożyłaś mi fort. Ja tam powaliłem ci dwie osoby.
No rozłożyłam, tak, rozłożyłam fort, rozłożyłam, tak, to jest fakt, ale nie jestem tam, tylko jestem tu.
No. I z tego fortu, i z tego fortu, i z tego fortu uciekłem zabić dwóch typa. Jeden mnie dobił.
Nie wiem, bez sensu trochę teraz mówisz, bo nie za bardzo wiem, o co ci chodzi, bo ja cały czas jestem na stacji. To, że rozłożyłam fort, to jest co innego, a to, że odeszłaś i zostawiłeś mnie samą, to wiesz.
Teraz wróciłaś na stację. Teraz wróciłaś na stację, stałaś dosłownie przy forcie, tu na budyn-, tu na budynku stałaś na forcie.
Ale cały czas jak, jak ty żyjesz, dobra, z tą się nie da grać.
I ja poszłem, tak jak i z tobą, ja poszłem tam na przystanek tylko i wyłącznie.
Człowieku, jak ty uciekasz, sobie cały czas odchodzisz od nas, to jak ja mam grać?
I jaki masz kurwa z tym problem?
Jak my gramy, jak ty... No bo człowieku, nie grasz solo, tylko grasz w składy chyba, tak?
No to nie graj z nami, jak nie, nie lubisz.
No, no to tak, właśnie wyjdę po tym meczu, bo to sensu nie ma tutaj, wiesz?
No to do widzenia.